Na zakończenie września spoglądamy na Matkę Bolesną, która uczy nas, że Krzyż nie jest ostatnim słowem. W jej wierze i wytrwałości widzimy zapowiedź zwycięstwa Chrystusa. Dlatego powierzmy dziś wszystkie intencje mijającego miesiąca nasze osobiste, rodzinne, parafialne i społeczne, aby Bóg w swojej dobroci wysłuchał modlitw, zanoszonych przez wstawiennictwo Maryi w ciszy swojego serca podaj intencję, w której chcesz się dziś modlić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison. Chryste eleison. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Zmiłuj się nad nami. Synu, odkupicielu świata Boże, Zmiłuj się nad nami. Duchu, święty Boże, Zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, Zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Panami. Módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Jednorodzonego Syna Bożego, módl się za nami. Matko Bolesna, módl się za nami. Matko Płacząca, módl się za nami. Matko Proroctwem Starca Symeona przejęta, módl się za nami. Matko do Egiptu uchodząca, módl się za nami. Matko z żalem syna swego szukająca, módl się za nami. Matko pod krzyżem stojąca, módl się za nami. Matko ciało syna łzami obmywająca, módl się za nami. Matko ciało Jezusa do grobu składająca, módl się za nami. Matko zelżywość Chrystusa w swym sercu nosząca, módl się za nami. Maryjo, królowo męczenników. Módl się za nami, Maryjo, pociecho strapionych, módl się za nami. Maryjo, obrono słabych, módl się za nami. Maryjo, umocnienie zalęknionych, módl się za nami. Maryjo, światło rozpaczających, módl się za nami. Maryjo, opiekunko chorych, módl się za nami. Maryjo, ucieczko grzeszników, módl się za nami. Przez gorzką mękę Syna Twego przyczyń się za nami. Przez boleść, której doznałaś widząc Jezusa ubiczowanego, przyczyń się za nami. Przez boleść, której doznałaś widząc Jezusa cierniem ukoronowanego, przyczyń się za nami. Przez boleść, której doznałaś widząc Jezusa na krzyżu umierającego, Przyczyń się za nami. Przez boleść, której doznałaś widząc przebiciem włócznią serca Jezusa, przyczyń się za nami. Przez Twoje doskonałe zgadzanie się z wolą Bożą, przyczyń się za nami. Przez Twoje pełne zasług westchnienia i modlitwy, przyczyń się za nami. My grzeszni, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas matko-bolesna. Abyś nam łaskę umocnienia w wierze wyjednać raczyła. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nas w życiu i w śmierci godzinie od rozpaczy broniła. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nas ofiarnej służby bliźniemu nauczyła. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nam chwałę męstwa wysłużyła. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nas w wierności, nauce Syna Twojego umocniła. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś w nas cnoty czystości strzegła. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Matko Bolesna, abyś nas drogą cierpliwości w chorobach i nieszczęściach prowadzić raczyła. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Matko Bolesna. Abyś nas do prawdziwej pokuty przyprowadzić raczyła, Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Matko Bolesna. Abyś nas przed Trybunałem Sądu Bożego wspierała, Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Matko Bolesna. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Matko najboleśniejsza, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Boże, Ty sprawiłeś, że obok Twojego Syna, wywyższonego na krzyżu stała współcierpiąca Matka, daj, aby Twój Kościół uczestniczył razem z Maryją w męce Chrystusa. I zasłużył na udział w jego zmartwychwstaniu, który z tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Już teraz zapraszam Was na październik, miesiąc Różańca Świętego, abyśmy razem odmawiali tę piękną modlitwę z Maryją. Dziękuję wszystkim, którzy przez cały wrzesień trwali w modlitwie litanią do Matki Bożej Bolesnej. To był czas szczególnej refleksji nad cierpieniem Maryi i powierzania jej naszych intencji. Wierzę, że każda modlitwa zaniesiona przez jej wstawienictwo ma wielką wartość w oczach Boga. Niech Matka Boża bolesna otacza was swoją opieką, umacnia w chwilach trudności i prowadzi do swojego Syna. Dziękuję za waszą obecność, za intencje, którymi się dzieliliście. I za wspólnotę, jaką razem tworzymy. Niech Bóg Wam błogosławi.